Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony SuperTerra, a oto czternasty odcinek z serii Zagrajmy w Mega Man X na S N E S-a. W dzisiejszym odcinku bez zbędnego przedłużania przejdziemy do sekretu, którego zapomniałem zebrać w mojej serii na sto procent. Ogólnie przepraszam was za to, że o tym zapomniałem, ale przynajmniej jest powód teraz, żeby zrobić o tym specjalny odcinek. No i żeby zrobić też pełnoprawny poradnik, jak zdobyć Hadouken, co zresztą wiecie po tytule odcinka, ponieważ wcale to nie jest takie proste, o tym, o czym zaraz się przekonacie. Ogólnie najprostszą metodą, żeby zdobyć Hadoukena, jest stanie w jednym miejscu cztery razy. Później je zobaczycie, jest ono pod koniec poziomu. Oczywiście znaj-, jest, znajdujemy się w poziomie Armored Armadillo i możemy po prostu czterokrotnie przejść poziom i, i stanąć w tym danym punkcie. Natomiast jak teraz widzicie, o wiele lepiej jest spotkać, stanąć w tym miejscu, gdzie znajduje się nietoperz z Megamana klasycznego. I ogólnie to jest jedyny nietoperz w grze, który tak wygląda, to jest taki easter egg, ponieważ to jest ostatni nietoperz z klasycznej ery Megamana, który się zachował do Megamana X, no i my się go oczywiście pozbyliśmy. Ogólnie tak, jeżeli chcemy zebrać Hadouken, to musimy stanąć w-, cztery razy w tym punkcie i możemy to przyspieszyć poprzez po prostu ginięcie po stanięciu w tym punkcie. Spadamy w przepaść i się odradzamy, robimy to samo od checkpointa. Dlatego właśnie farmiliśmy życie na tym nietoperze, który ma strasznie dużą szansę, by wyrzucić nam życie, jak mogliście zauważyć. No i kiedy już mamy te życia i wiemy, w którym miejscu stanąć, trzeba jeszcze wiedzieć, że bra-, że musimy posiadać wszystkie możliwe ulepszenia, to znaczy wszystkie subtanki, heart containery, oczywiście wszystkie części, w tym część Bustera, więc możemy to zebrać albo kiedy zbierzemy kapsułę doktora Lighta, albo kiedy mamy wszystkie części i Zero odda nam swój po prostu Z-Buster, ponieważ tak to się on nazywa. I po prostu przechodzimy za pierwszym razem poziom, giniemy i zaraz cały ten proces zobaczycie. Ogólnie tylko powiem wam, że najlepszą zaletą Hadoukena jest to, że pokonuje każdego przeciwnika na jednego strzała, nieważne czy to jest finałowy boss czy nie, o czym zresztą się zaraz przekonacie. I tak, ten boss może pokonać nawet Sigmę, nie, nie może pokonać finałowej formy, dlatego że po prostu musimy stać na ziemi, by użyć Hadoukena. To jest niemożliwe stojąc na ziemi użyć Hadoukena, żeby trafić Sigmę w głowę, podczas kiedy się kręcą jego ręce, ponieważ są po prostu za nisko. Tak samo też bardzo ważne jest wiedzieć to, że Hadouken może zostać jedynie użyty, kiedy jesteśmy na ziemi. Jak widzicie, właśnie ten punkt, gdzie znajduje się to życie, jest właśnie tym punktem, do którego idziemy, a potem giniemy. Są plotki, że trzeba mieć maksymalne zdrowie, kiedy stajemy w tym miejscu. Są one kompletnym fałszem, jak zresztą zobaczycie w tym odcinku, zostanie to potwierdzone. Taki jest mit, lecz tak naprawdę to jest tylko takie zbędne utrudnienie i taka dyskomunikacja wśród graczy, dlatego wszyscy uważają to trochę błędnie. Jeżeli chodzi o podsumowanie, to możemy używać Hadoukena tylko na ziemi.
tylko kiedy mamy maksymalne zdrowie, ale natomiast kiedy trafimy przeciwnika Hadoukenem, zabijamy go bezwarunkowo, zdejmujemy mu cały pasek zdrowia. A więc na koniec wspomnę tylko o tym, że na sam koniec odcinka po zdobyciu kapsuły doktora Lighta zawierającej Hadoukena, o czym nie wspomniałem, zejdę na dół i pokażę wam mniej więcej, jak się używa tego Hadoukena. Tak samo ciekawostka, można użyć Hadoukena tak, żeby go po prostu wystrzelić bez żadnych problemów, po prostu tak samego z siebie, ale zazwyczaj to się nie udaje, ponieważ to wymaga bardzo dokładnych inputów i zamiast tego najpierw strzelamy z X-Bustera, a dopiero potem z Hadoukena, co sprawia, że boss ma dodatkowe klatki nieśmiertelności mogące zniwelować użycie Hadoukena. Dlatego jest niemożliwe użycie tego w ten sposób, chyba że jesteś bardzo doświadczonym graczem. Dlatego też jeszcze wspomnę, że jeżeli jeszcze chodzi o kwestię, jak użyć Hadoukena, to działa to tak samo jak w Street Fighterze. Musimy nacisnąć szybko w dół, kierunek, w którym chcemy użyć naszego Hadoukena, no i oddać, po prostu kliknąć przycisk strzału. Wtedy, jeżeli wykonamy to odpowiednio szybko i w odpowiedniej kolejności, to wystrzelimy Hadoukena, właśnie strzelając przypadkowo z X-Bustera na początku, albo w ogóle z niego nie strzelając. Na koniec odcinka jeszcze tylko wspomnę, że będzie taka kompilacja poziomu Fortecy Sigmy, w której będziemy pokonywać finałowych bossów, oczywiście tych, których da się w miarę pokonać Hadoukenem. I to będzie tylko takie podsumowanie, jak to działa. Tak samo też warto wspomnieć, że jeżeli X użyje Hadoukena, to słyszymy dosłownie jego głos mówiący Hadouken, co będzie można słyszeć przed właśnie montażem, jak można użyć Hadoukena na finałowych bossach. To jest też bardzo ważną ciekawostką to, że na Mega Manie X Legacy Collection, ani też Anniversary Collection i takich innych rzeczach, które po prostu zawierały Mega Man X, w każdej takiej kolekcji został wycięty głos Xa, dlatego możemy tylko w tym miejscu usłyszeć jego oryginalny głos. No i niedługo przejdziemy do kapsuły, dlatego teraz już się z wami żegnam. Zapraszam do oglądania, jak zbieram kapsułę, potem jeszcze pokażę wam tylko za drzwiami do bossa, jak ich trochę użyć. No i na końcu zapraszam was do epickiej kompilacji, jak można dobrze skorzystać z Hadoukena. No a więc z mojej strony w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam do oglądania, na razie, no i cześć.
Hadouken! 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 Hadouken!